Quédate junto a mí, paso a paso en el camino, voy a hacerte feliz. Que el miedo esté prohibido.
Co? Co?
Przepraszam, y, przepraszam, Leon, y, tak, tak cię głupio nachodzę w twoim garażu. O, o pani. Wszędzie pani szukam. <laughs> Tak, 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 tak.
Mnie?
Pani, moje uszanowanie, bardzo mi miło, jestem Gregory Kasanem, jestem dyrektorem OnBeat Studio. <laughs>
Miło mi.
No więc taka sprawa. Przygotowujemy w studio taki nowy spektakl i, i szukamy nowych artystów, którzy zechcieliby w nim wystąpić.
A.
Więc chciałbym panią serdecznie zaprosić na, na, na casting.
Mnie?
Tak, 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 tak. Panią i pani koleżankę, tę blondynkę taką z dziwnymi włosami. Tak widziałem nagranie, na którym razem panie śpiewają i naprawdę, naprawdę trzymacie poziom, którego szukamy łącznie w naszym studiu.
Nagranie? To niemożliwe, to niemożliwe. Jak to?
Nie, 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 nie. Widziałem filmik nagrany o tutaj, dokładnie w tym miejscu, to był ten, ten garaż.
Nagrałeś mnie?
Nie, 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 to był Maxi, taki niziutki, mały raper, ten, ten taki czapce.
Maxi!
Nieważne, przyjdzie pani jutro na przesłuchanie i zabierze pani tę swoją tę, tę przyjaciółkę?
A ty pójdziesz z nami?
Tak, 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 tak. Jak chcesz, możesz przyjść ze swoim zespołem, Leon.
Nie, wolę nie, dziękuję. Ten zespół to nasz niezależny projekt.
Trudno.
Daj spokój, nie możesz przegapić takiej szansy, zwariowałeś? To jest mega znane studio, Gregory jest genialnym dyrektorem, a wy świetnie gracie, nie możesz tego zrobić reszcie chłopaków.
Wow, widzę, że sporo wiesz o naszym studio.
No jasne, że sporo wiem, słyszałam o Gregoriu, słyszałam o was wszystkich. Nie wiem, czemu cię to dziwi.
Tak, tak, do, dokładnie. Czyli widzimy się jutro?
No, no pewnie.
<laughs> Fantastycznie.
A coś dzwoni, to mój telefon. Chwileczkę. O, jest. Sekunda, przepraszam.
Tak, tak.
Halo? Tato? Do domu? Do domu? Okej. Okej, spoko, spoko. Przepraszam, ale muszę już lecieć niestety. No to do jutra.
A, a, a to ja dziękuję.
Dziękuję, dziękuję panu, dziękuję.
Oj, te dziewczyny, te dziewczyny ciągle robią jakieś zamieszanie.
Bye.
To nie do pojęcia jest. <laughs> No dobra, Leon, to przemyśl moją propozycję.
Zastanowię się. Zdania raczej nie zmienię, ale i tak bardzo dziękuję.
A co na to koledzy z zespołu? Też nie chcą przyjść? Najpierw bym spytał. Zastanów się. Bardzo fajny masz ten garaż. Bardzo fajny jest.
Napisałem do ciebie, bo chcę cię bliżej poznać. Czuję, że między nami jest coś wyjątkowego. Chyba nie zaprzeczysz, prawda? Nie wiem, odpowiedz coś.
Violetta. Hej.
Alex.
Coś nie tak?
Nie, sorry, zamyśliłam się, co słychać.
Spoko, ale ciebie chyba jednak coś gnębi.
Nic mi nie jest, naprawdę wszystko dobrze.
Jakoś nie chce mi się wierzyć. Powiedz mi, co się dzieje?
Jednak nie mogę przestać myśleć o Leonie. Nie mogę uwierzyć, że tak szybko się pozbierał po rozstaniu.
Tak.
Przepraszam, może powiem teraz coś, co cię zaboli, ale co jeśli Leon nie był w tobie tak zakochany, jak ci się wydawało? Może sama powinnaś już o nim zapomnieć, bo tylko tracisz czas.
Ale nie mogę, Alex. Próbuję, ale nie mogę.
Wiem, że to mega ciężkie, ale uwolnij się od niego. Musisz się... Ech, nie wiem, z Leonem już nie będziesz szczęśliwa, a ty na to zasługujesz. Zasługujesz na kogoś, kto o ciebie zadba.
Nie wiem, jak to zrobię, ale spróbuję stanąć na nogi z dala od Leona.
Siema.
Siema. Oczywiście musiałeś się tu pojawić, no bo kto inny jak nie ty? I jeszcze tak się ze mną witasz? Siema? Niewiarygodny, jesteś bezczelny, Leon. Wiesz, jaki był najpiękniejszy dzień w moim życiu? Ten, w którym zerwaliśmy. Na razie.